Nie! Siemanko, ja jestem Vander, a to jest kolejny już drugi odcinek z Krwiożerczego Odludzia, tak. W związku z tym, że jak wiecie, taki, taki jakby event z okazji Krwiożerczego Odludzia, gdyż, kurczę, na moim kanale oczywiście, bo to jest tak, że cóż, nie zawsze są jakieś sezony z na przykład takiego serwera i szybciej czy prędzej to się skończy, więc postanowiłem zrobić na moim kanale taki jakby maraton z Krwiożerczego Odludzia i teraz przez jakiś tam czas, okres czasu, e, będą się pojawiać odcinki tylko z niego. Mam nadzieję, że to się, się, się wam spodoba. No właśnie. No to cóż, pokażę wam, co się zmieniło od poprzedniego odcinka, bo zawsze całkiem spory progres. Bo ogółem ja to wszystko designowałem, ale bum bum bum, szekalaka, każdy się wziął do roboty. Jak widać. No i tak. Tu jest pokój Krakrasika, to się zbytnio nic nie zmieniło. Tu jest pokój mój, uwaga. O! Czekajcie, sorka. Aleluja. A co, wy gotowi jesteście na orgazm? Dodom! To jest mój pokój. Widać mój pokój, prawda? No właśnie. What the f... Pada deszczyk. No. Yy, to było nieprzewidziane. Jak widzicie, mój pokoik ma tylne wyjście. Wystarczy wejść na łóżko i <laughs> fajnie, tylko że to działa. Kogoś co chcesz. Tylko że to działa tylko w nocy. Okej. W skrzynce jak na razie dużo nie mam. Miałem prawie pełno, ale ktoś mi ukradł. Właściwie ktoś mi ukradł. Nie wiem, czy ten ktoś dostał bana, czy nie. Um, tutaj jest, jest już tablica. A właśnie, tutaj też designowałem już sam. E, to zrobił ten Hirizo, czyli d, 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 zapomniałem jego niku, zaraz wam powiem. Ile chlebka będzie? Ola Boga, chlebek. Komedię, zobaczcie, ile chlebka będę miał. W ogóle nie wiem, czy ludzie wiedzą, że to jest na dole farma. Nigdy tu nie zbierają. No chyba, że Hirizo, gdyż on ją zbudował. Więc jak widzicie, naprawdę tutaj Hirizo fajnie nam pomaga w update tej naszej całej gildii. Propsy dla niego. A na górze. <laughs> Śmiech to.
O, jak fajnie, naprawdę. Kurczę, nie mam motyki, bym to zaorał. Bodaj pole, na traktorie. Kur... mać. Dzień dobry. O. A. <laughs> I tutaj resztę ja już zdizajnowałem to, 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 co nie. Um, I tutaj jesteśmy w trakcie. Właśnie zajmuję się tym pokojem, pokojem tablicy ogłoszeń. Gdzieś tak. Tablica ogłoszeń. Ogłoszenie. Losiek to pośladek. <laughs> Skąd wiecie, że ja to napisałem? <laughs> Okej. Okay. Polski turysta joined the game! O fuck. To już po nas. Zróbmy sobie chlebka. Chlebek jest good chlebek. Okej, jest chlebek. Ja lubię chlebek. I like chlebek. Koksik. Nagrywam. Przywitaj się, kocie. To bądź cicho teraz. Skoro nie. Okej. No co chcesz? No, kocie, kocie. Cicho bądź, nagrywam. Okej, to jest pokój Ktośka. Ach, ten ktośkowy design. <laughs> Tu jest pokój chyba Chrisa. O, ale fajnie. Eee, o, ej, spoko. <laughs> Fajnie. O, to będzie fajny dopiero design. Okej. Czekajcie, w ogóle zrobię mu tabliczkę, żeby nie było. Kurde, wczoraj, wczoraj patrz, było cztery, tylko cztery pokoje, a dzisiaj tak się wszyscy rozbudowali, że kurde, szok, naprawdę. Oj, to nie, to nie pokój. Fajnie, że ten. E, że już, że teraz każdy pracuje z mojej gildii, a nie tylko ja i Ktosiek. Mm, zróbmy sobie to, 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 jak to się nazywało, to tabliczkę. O, dokładnie tabliczkę. E, żeby wszystko to oznakować ładnie, okej. Mam w ogóle jakieś... O, mam. Po co mi soul sand? Okej. Okay. E, pokój Vandera. Ej. Czemu mam moderator? Hmm. Nie wiem. Normal. Ej, ten Coxpro jakiś, kurde. Yy, dziwne. Dziwne. Bardzo dziwne. Hmm. Okej, nieważne. The herbata. What the fuck? Nie, hehe, herbata. What the fuck? Nie wiem w ogóle, kto to jest. Chyba, że to ten też żółtka ten. Okej. Okay. Mm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Okej. A ja wiem kto. Okej, pokój Chrisa, spoko, pokój Ktośka. To nie ja pisałem, ale okej. Niech będzie mu tak. Tu. No. Żółtek. Blaszka. Mm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pokój. Blaszki. Blaszka? Blaszka, okej. Pokój Drunkiza. I tu chyba ktoś też będzie miał raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj od razu mu wykopię, żeby się nie pomylił, gdyż pokój ma być sześć na sześć. Dokładnie. A raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, ładnie. A, mój design! <laughs> Okej. Ciekawi mnie właściwie, gdzie jest baza widzów. Nie wiem, czy mam... E, moderator mister Chris? What the fuck? Tworzyłeś. Czemu jesteś moderatorem? Nie wiem po co. Dajcie mu moda. <laughs> um, Okej, a to nie mój dom. <laughs> No, tu jest mój dom naprzeciwko temu. I tak, w ogóle mamy tutaj piekło, w którym nie mówię kto, <coughs> Ktosiek zaatakował Pigmena, który atakuje teraz mnie, nie wiem czemu. Więc jest teraz taki mały fail, że muszę zabijać wszystkie pigmeny, które spotkam w piekle, które często raczej zabijają mnie. O, chlebok! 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 Chleboki! Aaaa! Chlebok! Mój chlebok. Dawaj. O, ku, ku, kuciaki! Kucia... O, kuciaki, kuciaki, kuciaki. Kuciaki. <laughs> I naprawdę przynajmniej mam taki face z tym. Poszedłem do piekła, nie, zaatakowałem, zaatakował mi pig, pigman, zabił mnie pigman. E, potem nie mogłem swoich itemów odzyskać. Jeszcze przyszedł Hirizo, Drunkic, po... A, Drunkic właśnie ma nick. Chciał mi pomóc. Czy... Nie!
Idź sobie spać. Uuu. Jaka szkoda. <laughs> Jezu, ja się przestraszyłem. Co to robi owca? Dzień dobry. Do widzenia. <laughs> O, trafiłam w to! O Jezu, boję się pigmenów tych. What the fuck? What the fuck? Chcesz mnie bić? O, już mnie chyba nie chce bić na szczęście. Hmm. A czekajcie, tu jest zapalony portal. Alleluja! Gdzie my jesteśmy? A to jest nasza poprzednia baza. Jak widzieliście u odcinka, ktoś mieliśmy tu całą niezłą, niezłą bekę, bo przeteleportowaliśmy się, się o ktoś znaleźć twierdzę. Tepnęliśmy się tutaj, co nie? I <laughs> myśleliśmy, że to baza widzów, a to była nasza stara baza. <laughs> Geniusze. <laughs> Wezmę sobie te stone bricki, one zawsze nam się przyda do rozbudowy. Nie będę musiał w końcu tego kamyka przy, przepalać, bo to naprawdę jest wkurzające. Mm, to już nie. Um, I cóż, właściwie wchodźmy sobie do netheru po kwarc, gdyż potrzebuję trochę kwarcu do, do designu mojego pokoju. Widzicie tam, widzicie tu, tu owcę na lewo? Ja coś, co mnie bije? Ja co mnie walnęło? What the... A! Ten, z portal. Co mnie walnęło? To nie wiem. Zombie mnie już chyba na szczęście nie biją, chociaż i tak się ich boję. Co straszne. Ej, ta morda. Jezu! <laughs> Owce się bardziej przestraszyłem niż zombiego. Jestem mądry. Okej, chodźmy więc po ten kwarc. Mm, to jeszcze go... Nakopałem stack tego kwarcu, ale zabił mnie pigment, straciłem wszystkie itemki, w tym... W tym kill-off diaksowy. A gdy wszystko by było w jak najlepszym stanie, gdyby nie ktoś... dziewięć dwa dziewięć! Nie uderzył pigmena. O kuźwa. Od ciebie idę, koksie. Kurde, boję się tych pigmenów. O Jesus. Tutaj był mój sposób, bo tam leżał mój item, tutaj pode mną zbierały się pigmeny, więc ja skoczyłem stąd, tej jeszcze lawy nie było wcześniej. I poszłem potem moje itemy i wszystko wpisałem F, F, F home. To ten właśnie kwarcu wykopałem. O fuck! Zaczyna się. O fuck. O. O, ja muszę być bardzo ostrożny.
O, fuck. Ej, co to jest za pigment? O, fuck! O, fuck. Fuck you! Żelazna świnio, ty! Idziemy tutaj. O, udało się. Jak widzicie, tutaj nie jest, to nie jest zwykły nether, to jest <laughs> hardcore. Przez kogoś. Dokładnie ktośka. Nie, przez kogoś, przy-, do, przez kogoś, przez ktośa. Przez... Nieważne. A, świnia. Przykopię się już tutaj. Wolę się przykopać niż iść ten bliżej niego. Idziemy może do góry. No dawaj, dawaj, kopciej. Może znajdziesz ten. Chciałem powiedzieć redstone. E, kwarcu troszeczkę. O. I believe! Yeah. <laughs> W ogóle, ej, wez-, wezmę jeszcze troszeczkę sobie ten glowstone'a, w ogóle też. Przydałoby się użyć do design, do designu naszej bazy glowstone'u. No. Mm, spoko. Już mam dziesiąty level, naprawdę bardzo szybko exp leci na tych ten kwarcach całych, piętnaście, okej. Jest gdzieś jeszcze? <laughs> Eee. Tam jest ten, tu jest glowstone. O, ty też jest ten, no. Świnie. Świ-, o! I like it. Barbra Streisand. W ogóle widziałem, że po angielsku Barbara to jest Barba. Barbra Streisand. Nie. Nie wiem, jak to... <laughs> Dobra, nieważne. Glowstone. Glowstone. <laughs> Kurde. Panie, panie. Lubię pana. <laughs> Kurde, co ja gadam? Gadam jak Stachu Zbych. <laughs> Okej. Mam trochę glowstone'a. Nice, nice, nice. Nie powiem, nie powiem. Bardzo fajnie. <gasps> O właśnie! Koks jabłko będzie trzeba zrobić. No. A to już niedługo. Tak jak nagrywam już trzynaście minut, to był taki krótki odcinek jakby przygodowy. Sam nie wiem, jak to nazwać. Eee, no ale cóż, kochani, mój VanderPlacek, no i do kolejnego odcinka. Mam trochę tego już kwarco designu, bo chcę zrobić taką kwarcową podłogę. A też zobaczycie w kolejnym odcinku, mi się wydaje, że nazbieram tyle kwarcu. Eee, to co, siemanko, cześć.